Mity versus fakty na temat korzystania z pomocy psychologicznej. Nie uwierzysz, jakie kłamstwa słyszę o psychologach prawie każdego dnia. Mit numer 1. Do psychologa chodzą tylko osoby z poważnymi zaburzeniami. Błąd. Psycholog pomaga też w codziennych trudnościach, takich jak stres, relacje, praca czy emocje. Mit numer 2. Psycholog tylko słucha i kiwa głową. Nieprawda, to nie jest tylko gadanie. To realne techniki, które możesz zastosować od razu. Mit numer 3. Psychoterapia trwa latami. Nie musisz chodzić latami. Efekty możesz zobaczyć już po kilku sesjach. Czasem wystarczy kilka spotkań, by poczuć ulgę i wprowadzić zmiany. Mit numer 4. Psycholog rozwiąże moje problemy za mnie. Fałsz. To nie jest magiczna różdżka. Psycholog daje Ci narzędzia, ale to Ty budujesz swoją zmianę. Psycholog wspiera i prowadzi, ale Ty decydujesz i działasz. Mit numer 5. Tylko osoby słabe chodzą do psychologa. Jest to największy z tych mitów. Sięganie po pomoc to oznaka odwagi i troski o siebie. To siła, a nie słabość. Zgodzisz się ze mną? Napisz w komentarzu, który mit zaskoczył Cię najbardziej.